A ty znasz ten mit? Klimatyzacja to luksus. Dzisiaj zaczynamy krótką serię o mitach na temat klimatyzacji. Stopniowo będę rozwiewał wasze wątpliwości. Jestem tu dla was, aby pokazać, że klimatyzacja to nie czarna magia dostępna tylko dla wybranych. Wiele osób myśli, że klimatyzator to urządzenie, które kosztuje fortunę i wymaga skomplikowanej instalacji. Ale prawda jest taka, że nowoczesne klimatyzatory są dostępne w przystępnych cenach, często porównywalnych z ceną średniej jakości telewizora. Co więcej, istnieją różne rodzaje klimatyzatorów, od przypodłogowych przez ścienne, do sufitowych bądź nawet kanałowych, które można zainstalować w każdym domu. Nie musisz być milionerem, aby cieszyć się komfortowym chłodem w upalne dni. Zainwestowanie w klimatyzację już około trzech do czterech tysięcy złotych to nie luksus, ale sposób na poprawę jakości życia. Dzięki niej możesz spać spokojnie w gorące noce, a także filtrować powietrze, eliminując alergeny i krążące w nim zanieczyszczenia. W kolejnych odcinkach obalę więcej mitów i przybliżę Wam różne aspekty klimatyzacji i jej działanie. Bądźcie ze mną. Jeśli macie pytanie lub inne mity, które chcielibyście obalić, zostawcie komentarz. Do zobaczenia. Cześć!